Witamy wszystkich bardzo serdecznie, 139 odcinek GM Plus i razem ze mną jest dosyć niespodziewanie, tym razem w studiu.
To był moment, Paweł Typiak, cześć.
Tak, przed mikrofonem również Mateusz Widut. Dzisiaj nie ma Zdenia, nie ma Marcina i innych, ponieważ pojechali do Warszawy ogrywać Wiedźmina 3. Ponad 3 godziny rozgrywki, więc na pewno.
I to na 4 miesiące przed premierą?
No w maju, no to policz.
Tak, jakby nie było.
Jeśli chodziłeś do matematycznej klasy w liceum, więc to ty <laughs> jesteś matematykiem w tej redakcji, ja nie.
4 miesiące przed premierą.
Zobaczymy, jakie są ich wrażenia. Na pewno za tydzień w GNM Plus Zdenio coś o tym opowie.
Tak jest. To na pewno, natomiast mamy też nadzieję, że dzisiaj jeszcze w audycji Gramy na Maxa coś chłopaki opowiedzą, chociaż nie mogę się do Marcina dodzwonić. Nie wiem, czy śpi w busie, czy śpi w samochodzie, czy śpi w pociągu, bo na pewno śpi, skoro nie odbiera.
No chyba, a chociaż wiesz, Marcin to jest taki człowiek, który jednak <laughs> czasem nie odbiera po prostu <laughs> telefonów.
Pozdrawiamy cię, Marcinie, bardzo gorąco.
Tak, bardzo serdecznie. I pytanie podstawowe pierwsze. W co ostatnio grałeś?
Wiesz co, ostatnio cały czas katuję Injustice, podoba mi się ta gra tak po prostu. Do tego jeszcze dołożyłem, no, Dragon Age Inkwizycja i gra mi się bardzo podoba.
Jak bardzo?
O tym opowiem już w samej recenzji w audycji Gramy na Maxa, ale jeżeli jeszcze nie graliście, koniecznie sięgnijcie po ten tytuł, bo to jest jedna z lepszych gier zeszłego roku.
Ja niestety przez ostatni tydzień już za bardzo w nic ciekawego nie zagrałem, więc też nie mam o czym mówić, więc no teraz
Ale w ogóle jakoś tak mało się dzieje. Oprócz Captain Toad's Treasure Tracker na Wii U, no ale to ile też można grać w Captain Toada, no też bez przesady, no czekamy na Dying Light.
no czekamy, bo to chyba jedyna duża po prostu produkcja w tym miesiącu.
No i potem masywny luty, który trochę został oskubany z niektórych tytułów, więc już przestał być taki masywny.
No już tak przestał być masywny i mam tak naprawdę The Order i Battlefielda Hardline i koniec.
Mhm. No tak, bo Batman też przesunięty, Wiedźmin przesunięty. Zobaczymy, co będzie się działo.
Bloodborne przesunięty.
Tak jest, zobaczymy, co będzie się działo w lutym.
Ale właśnie jeśli byliśmy już przy Dying Light, to warto zaznaczyć, że tego samego dnia miało wyjść GTA 5 i tutaj nasz pierwszy temat.
Na PC-ty.
Niestety nie pojawi się GTA 5 na PC-ty.
I dobrze.
Pytanie, czy dobrze, czy nie. Pojawi się dopiero 24 marca i w marcu też mamy właśnie Bloodborne'a między innymi, więc też się trochę zasypuje ten miesiąc.
Mhm. No ale GTA na PC-ta, a Bloodborne raczej nie na PC-ta, na PS4 jako ekskluzyw, więc nie ma co mieszać.
No tak, ale dla nas jako graczy to chyba, wiesz, na każdym sprzęcie zagramy we wszystko. No ale pytanie do ciebie, ty, czy się smucisz, czy się nie smucisz?
O ile będzie czas. Jest mi to zupełnie obojętne ze względu na to, że mój szwagier, który mieszka za ścianą, kupił właśnie PS4 z GTA 5, więc w końcu zagram, bo ja nie grałem nawet w tą wersję jeszcze na starych konsolach.
Ty w ogóle nie grałeś w GTA 5 po prostu.
W ogóle nie grałem w GTA 5 nigdy, dlatego cieszę się niezmiernie, że będę miał okazję na PS4. PC mi tutaj po prostu zupełnie wisi, bo wiedziałem, że i tak ani nie mam takiego PC-ta, który by to odpalił, więc przesunięcie może oznaczać w przypadku Rockstara tylko i wyłącznie jedno, dopieszczają grę.
I to mi się podoba, bo zauważ, że dużo gier zostało przesuniętych, więc trzymam kciuki, mam bardziej nadzieję niż jestem przekonany, że chodzi o łatanie dziur, a nie o jakiś tam inny zarobek i ukryte dodatkowe, że tak powiem, opcje zarobkowe, bo zauważ, ile gier w 2014 roku wyszło niedorobionych, wręcz niedokończonych zupełnie.
No właśnie. Wręcz każda praktycznie, w każdy duży, większy tytuł w ubiegłym roku, który się pojawił, a i tutaj mam oficjalne oświadczenie Rockstara i zacytuję.
Tak.
Przepraszamy za tą drobną zmianę premiery, ale gra wymaga jeszcze kilku dodatkowych tygodni testowania i szlifowania szczegółów, by osiągnąć pełny potencjał.
No i dobrze.
Przesunięcie debiutu nigdy nie jest prostą decyzją i podejmujemy ją tylko, jeśli wiemy, że jest to dla nas najlepsze rozwiązanie z punktu widzenia gry i fanów.
No ja myślę, że tu nie ma nawet nad czym rozmawiać.
Ale widzisz, Techland chyba wygrał w Totka tak naprawdę, bo tego samego dnia wychodzi GTA 5 na PC-ty. No wiadomo, tylko na PC-ty, a Dying Light po prostu na wszystkie konsole miał wyjść, tak.
W sensie miał wyjść. Zresztą pamiętasz naszą rozmowę podczas Gamescomu z Maćkiem, on powiedział, że oni nie boją się
No ale
okolicy tych wszystkich gier, że wychodzi ich gra w okolicy właśnie tych wtedy jeszcze Batmanów, Wiedźminów, Bloodborne'a, właśnie GTA 5 i tak dalej, i tak dalej. On powiedział, że no, oni zrobili na tyle dobry tytuł, że są przekonani o tym, że zmienią podejście do FPP i że ludzie i tak to kupią i nie mogą się doczekać streamu. Zresztą polecamy wam nasz materiał z Gamescomu. Znajduje się na YouTubie. Obejrzyjcie koniecznie, jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat Dying Light, który premierę już 30 stycznia bodajże.
27 chyba, jakoś tak.
Jakoś tak, koniec stycznia.
Ale powiem ci szczerze, że pokazywali na tyle dużo rozgrywki i tego wszystkiego i tyle razy można było już zagrać tą grę, że wydaje mi się, bo pierwotnie gra miała się pojawić na jesieni 2014 roku, a dopiero później została przeniesiona na styczeń, a w styczniu miała się nie pojawić żadna gra, bo GTA 5 też miało zadebiutować na jesieni 2014 roku, więc tak jakby chyba nie miało za bardzo co powiedzieć.
Mówisz o Dying Light. Mhm. No tak.
No powie, że się boją i co? Nie kupujcie naszej gry, czy kupujcie nasze gry, proszę was, bo się boimy.
No ale wiesz, mógł też powiedzieć, że oczywiście, że się boją, no bo tak naprawdę portfel gracza nie jest bez dna i jeżeli ktoś kupi GTA 5, jeżeli ktoś kupi Bloodborne, jeżeli ktoś kupi Wiedźmina, to na przykład jego czwartą decyzją mogło być Dying Light, ale ze względu na to, że wydał pieniądze na inne gry, to już nie będzie mieć na to pieniędzy. Natomiast to jest w ogóle teraz temat, że tak powiem, wydumany, bo nie ma takiego problemu. Dying Light jest jedną z większych premier w najbliższym czasie i jestem przekonany, że będzie warto zagrać w tę grę. Zresztą, jeżeli wy także czekacie na ten tytuł, jeżeli może nie tyle, że zmazuje wam sen z powiek, zdejmuje i tak dalej, tylko no, graliście w Dead Island, wiecie, że to ta sama ekipa, która robiła Dead Island 1, <clears throat> przepraszam, wiecie, że to będzie naprawdę dobry tytuł, no i ten nie tyle parkour, co możliwość przemieszczania się nie tylko wertykalnie, ale i horyzontalnie, a na odwrót, nie tylko horyzontalnie, ale też i wertykalnie, to ma znaczenie. Oni naprawdę twierdzą, że zmienią podejście do Do podejścia, oni zmienią podejście do gier FPP. Zresztą obejrzyjcie ten wywiad właśnie z Maćkiem z Techlandu. Koniecznie, bo tam dużo fajnych informacji, więc jeżeli czekacie, napiszcie, jeżeli nie możecie się doczekać streamingu z Dying Light, również napiszcie, jeżeli sami będziecie streamować, też piszcie na dole w komentarzach.
Tak, a my już za chwilę przechodzimy do następnego tematu. Okazuje się, że wszystkie projekty Naughty Dog, czyli studia odpowiedzialnego m.in. za Crasha Bandicoota kiedyś, teraz The Last of Us i Uncharted, zostały zawieszone.
Mhm.
A tuż dlaczego? Ponieważ twórcy skupiają się w pełni na Uncharted 4 i
Ale to oznacza, że pracowali też nad czymś innym w tym samym czasie.
to tak, bo ogólnie to pytanie zostało zadane w wywiadzie z magazynem Game Informer, co się dzieje po prostu z The Last of Us, a oni mówią, że wszystkie prace nad innymi projektami są zatrzymane, po to, by w pełni skupić się na Uncharted 4.
Okej, czyli możemy... Jasne.
I tu trochę, no, temat niezbyt duży, ale można troszeczkę sobie podywagować, czy rzeczywiście Uncharted 4 pojawi się w tym 2015 roku, bo dla mnie to jest duża wątpliwość.
Wątpię. Nie. Skoro... Zdecydowanie nie, skoro dopiero zostały przesunięte siły robocze na Uncharted 4, zostało to przyznane. Znaczy po pierwsze z tego wynika taka informacja, ale pamiętajcie, że to jest nasze tylko i wyłącznie dziennikarskie gdybanie. Jest to taka informacja dla nas, że Naughty Dog nad czymś innym także pracuje. Oby to nie były DLC do Uncharted 4, bo to już byłoby po prostu chamskie, a nie...
Znaczy było mówione, że wszystkie dodatki i gry, nad którymi pracują w ten sposób.
Dziwne by to było. Aha, okej, no dobra. W każdym razie mam nadzieję, że jest to The Last of Us 2, że to nie jest jakiś dodatkowy <laughs> dodatek, że to nie jest żaden dodatek do pierwszej części The Last of Us, tylko już coś pełnoprawnego. Mamy nadzieję na wielkie ogłoszenia podczas targów E3. No i liczymy na datę premiery gry Uncharted 4, ale jestem przekonany, chociaż znając historię audycji Gramy na Maxa, lepiej, żebym się nie zakładał, bo wszystkie zakłady zawsze przegrywałem.
To może się załóż, to <laughs> będziemy pewni po prostu, że gra jednak trafi w 2015 roku do naszych czytników, bo jednak
Ja nawet wolałbym w 16, na początku 16 niech wpadnie.
naprawdę aż tak dobrze zapowiadająca się gra już w tym momencie chciałbym po prostu zagrać w nią.
Pewnie, znaczy oczywiście, że chciałbym już. No to racja. 800 ruchów twarzy, animacji twarzy, samej twarzy Nathana Drake'a. W poprzedniej części 125 takich animacji było wykorzystane. Wyobrażasz sobie skok jakościowy, jaki to będzie obserwowany? Znając całe studio Naughty Dog, przecież to, co oni zrobili w The Last of Us, ten cały majstersztyk, to jak to było zagrane słowem, ale i postaciami, i twarzą, i mimiką, i oczami, i ruchem gałek ocznych, i grymasami twarzy, no Uncharted 4 będzie potężne. Potężne. O, patrz, Marcin do mnie odzwania, zaraz będę musiał do niego dzwonić, bo oni są teraz w pociągu, wracają prosto z Wiedźmina 3. <laughs>
Dokładnie. Uncharted 4. No ja mam nadzieję naprawdę, że ten tytuł jednak się pojawi w 2015 roku, choć właśnie patrząc na te wszystkie rzeczy, które się działy w ubiegłym 2014, No to można właśnie powątpiewać, bo te wszystkie gry, chociaż że się pojawiły już, ale były nawet kilka razy przesuwane, to jednak miały na tyle dużo błędów, że jak widzimy teraz wszystkie te gry, które miały być dopiero na początku 2015, są przesuwane coraz, coraz i coraz to bardziej dalej. Mam nadzieję, że na przykład taki Batman i Wiedźmin to już dalej nie pójdzie, chociaż nigdy nie mów nigdy, bo CD Projekt Red mówił, że już 24 to jest tak pewna data, że po prostu koniec świata, jak się zostanie przesunięta, a jednak nie.
Jest, że różnie może być. No tak, ale albo chcemy mieć dopracowane produkty, albo nie chcemy mieć przesuwanych premier. To albo to, albo rybki, albo akwarium. Nie można mieć ciastka i zjeść ciastko. Noż ludzie. Więc ja wolę przesuwane premiery, wolę dłużej poczekać, niż dostać niedorobiony produkt i potem narzekać i mówić, że był przehajpowany, że był niedorobiony i że dana firma nie umie robić gier. Nie, nie i jeszcze raz nie. O, teraz jeszcze Piotrek do mnie dzwoni. O, wracają z tego Wiedźmina i naprawdę oni są chyba mocno napaleni, żeby nam o tym opowiedzieć. Słuchajcie, gramy na Maxa o 19 w każdą środę.
Tak więc już za chwilę wracamy z następnym tematem. Komentujcie, a my porozmawiamy o Forzy Motorsport 6. Na początku tego tygodnia zapowiedziano Forza Motorsport numerek 6.
I to jest dość nieoczekiwana zapowiedź, to trzeba przyznać.
Tak. Tak, i tutaj mam wypowiedź szefa marki Xboxa, czyli Phila Spencera. To zaszczyt dzielić ten historyczny moment z Fordem i celebrować dziedzictwo GT, czyniąc go wyróżnionym samochodem z okładki Forza Motorsport 6, bo tutaj przypomnijmy, zapowiedziano ten tytuł od razu dając okładkę gry i tam Ford GT najnowszy.
Ford GT.
Cieszymy się, że mieliśmy niepowtarzalną okazję ogłoszenia Forza Motorsport 6 w dniu prezentacji samochodu na jednej z największych aren w przemyśle samochodowym i nie możemy się doczekać, aby podzielić się szczegółami z produkcji. Oczywiście za grę odpowiada studio Turn 10.
Mhm.
No i tak naprawdę tyle wiem. Pierwszy fragment rozgrywki miał być pokazany dopiero na E3 w czerwcu, bo tak, w czerwcu jest chyba E3.
Ale to fajnie, bo tak naprawdę ostatnio nie dostaliśmy żadnej dobrej ścigałki. O Drive Clubie mi nawet proszę nie mówić w tym momencie, bo tam nic nie działa. Okej, no pewnie fajnie się jeździ i tyle.
Ale mieliśmy już Forza dosyć niedawno.
Forza Horizon, Forza 5, tak jest.
Horizon, tak.
To ostatnie takie dobre ścigałki, no chyba że ktoś lubi arcade, no to wtedy możemy polecić każdemu Need for Speed Rivals, który jest tak samo dobry jak i zły jednocześnie, więcej w naszej recenzji i dywagacjach podczas audycji. No i The Crew, które nie dostawało zbyt wysokich ocen. Tak nie wyszło troszeczkę, można powiedzieć.
Jest dosyć trochę dziwną grą. Bardziej MMO niż... Znaczy ścigałko MMO, ale ja nadal to jakby odgradzam te wszystkie gry MMO od tych gier AAA, które się pojawiają dla pojedynczego gracza.
No właśnie. Chyba... No rozumiem, no rozumiem. Natomiast no co, Mario Kart 8 najlepszą ścigałką ostatniej generacji? Nie, zdecydowanie Forza 5 i Forza Horizon jak dla mnie, więc Forza 6 naturalna kolej rzeczy, ale przede wszystkim bardzo dobra wiadomość dla fanów motoryzacji, bo niektórzy już na pewno zdążyli zjeść zęby w oczekiwaniu na kolejny tytuł od Turn 10. Z prostego względu, no Ile można jeździć cały czas w jednej grze wyścigowej? No, chyba że to jest Gran Turismo. No to niektórzy potrafią cały czas, okej, ale no już Forza Horizon 2 pewnie już wszyscy skończyli, którzy mieli skończyć. Ci wszyscy zapaleni zapaleńcy, którzy <laughs> kupili pierwszego dnia. Tak samo z Forzą 5, szóstka. Super. Dla mnie to jest bardzo fajna wiadomość, na pewno chętnie zagramy. Ciekawe, jakie są wasze odczucia a propos tego, czy wisi wam to zupełnie, czy nie możecie się doczekać.
Ja się zastanawiam tak naprawdę, co dostaniemy w tej szóstce, co takiego będzie, że to nie będzie taki jakby wielki dodatek do, nie wiem, zmieniająca, dodający nowe modele samochodów i tak naprawdę na tym się skończy, bo na pewno jeśli fragment rozgrywki poznamy wręcz dopiero w czerwcu na E3, no to gra zapewne zadebiutuje dopiero w 2016 roku. W tym roku to raczej nie ma chyba bata, żeby się pojawiła tak rok po roku.
To prawdopodobne, ale zobacz, jak dużo gier jest zapowiadanych podczas targów E3, a potem pojawiają się pod koniec roku. Jest tego całkiem sporo.
No to z jednej strony to jest możliwe, ale właśnie się zastanawiam, na ile po prostu będzie to gra, która zasługuje na kolejny numerek w serii Forza Motorsport, a nie na duże DLC albo po prostu jakiś inny tytuł z serii Forza.
Mhm. No zobaczymy, no. No tak naprawdę minął rok i 3 miesiące od wyjścia piątej części Forzy Motorsport. 4, 5, 6 miesięcy od wyjścia Forzy Horizon. Naprawdę krótko.
No bardzo krótko, a jak mieliśmy Xboxa 360, to mieliśmy chyba tylko
4 części Forzy i 4 części Forzy.
4 części. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Przez cały cykl, tak?
Dokładnie, przez cały cykl.
A pomyślałem już, że jakaś Forza Motorsport się pojawiła, tak, ale to chyba, to PGR.
Na pierwszym Xboxie? <laughs> Nie, nie, nie. Project Gotham Racing, tak jest.
Tak, który już niestety nie istnieje.
Trzecia i czwarta część była na 360, dokładnie.
A mógłby wrócić w sumie.
Mógłby wrócić, szczególnie że stamtąd pochodzi jedna z ciekawszych gier, którą recenzowaliśmy ostatnio, czyli Geometry Wars. Prosto ze ścigałki pochodzi strzelanka. To jest kosmos, ale więcej na YouTubie. Czekacie? Dajcie znać w swoich komentarzach, zdecydowanie.
Tak, a to był 139 odcinek GNM Plus i razem z wami byli i Paweł Typiak.
Mateusz Widut.
Trzymajcie się.
I zachęcamy do subskrypcji, jeżeli wam się podobało. Udostępnijcie ten podcast i słuchajcie Gramy na Maxa w każdą środę o 19 w Radiu Centrum. Cześć!